Panie Krystianie.
Mało. Jeszcze widzimy, jak minister Żurek, gdzie to ogłasza? W Brukseli, tak? Że pojechał po co? Przecież nie po to, żeby poinformować, że przywracamy samorządność. Nie. Instrukcję odebrać, tak?
I zdaje się, tam był pan Wawrykiewicz, jeżeli dobrze nazwisko pamiętam.
Instrukcję, jak mamy.
Też niezależny prawnik, niezależny przedstawiciel wymiaru sprawiedliwości w cudzysłowie. Dzisiaj robiący już za europosła z Platformy. No cóż za przypadek!
Przypadki się zdarzają, to wszyscy wiemy, no ale po co pojechał tam? Instrukcję odebrać, tak? Instrukcję, co jeszcze mamy w Polsce zmienić, żeby Unia Europejska była zadowolona, a żeby państwo polskie jeszcze gorzej funkcjonowało, tak? No przecież te wszystkie reformy, które oni wprowadzają, nie poprawia nic w naszym systemie, tak? Nie jest tak, że nawet sprawy są krótsze, że dokładniej są rozpatrywane. Nie. Chodzi o to tylko, żeby ich sędziowie po prostu te sprawy rozpatrywali, tak? Nie chodzi w nic, żeby zwykły Polak miał lepiej. I to jest działanie Unii Europejskiej, która po prostu uzurpuje sobie prawo wpływania na nasze prawodawstwo. Prawdziwy polski minister sprawiedliwości powinien powiedzieć, my mamy polską konstytucję, mamy polskie prawodawstwo i nic Unii Europejskiej do tego. A, nasz, a tutaj minister z Platformy jedzie.
No przepraszam, ale nasz minister, nasz minister sprawiedliwości dalej wierzy w te bajki, które sam opowiada o de- dekretach, o, o czym tam było, pałą, uchwałą i o przewracaniu praworządności. Nie przywracaniu, bo nie ma czego przywracać, jest konstytucja. Ona nie została zmieniona, ona nie została zawieszona, ona nie została anulowana, ona wciąż obowiązuje. Te wszystkie działania są niekonstytucyjne. Nie da się rządzić bez ustaw. Nie da.
No da się, Twitterem najwidoczniej, tak? Donald Tusk napisze na Twitterze i minister wykonuje, a nadminister Giertych nadzoruje w tym międzyczasie, tak? No tak wygląda sytuacja obecnie w Polsce.
Panie Krystianie, jak pan to widzi?